Witajcie ludziska w kolejnym odcinku Fortnite'a i w zasadzie możemy już sobie zagrać. I widzicie, nadal mam tą swoją, y, swoją skórkę. Na razie sobie poodpoczywaj, potem się przygotujesz do walki. Dobra. A może... Co to było? Dziwne. Ja włączyłem zwykły taniec. Co to miało być? Czekaj, nie. Teraz normalnie, o nie wierzę. Jak to? Po czterdzieści dostaję. Ja mam koronę nawet. Ja tutaj koronę mam. Haha, zazdrościsz mi pewnie, co nie? Cichy babka. E, na dwa hity brama. I no, jeszcze jest mój złoty napis, bo mam koronę oczywiście, to tak. Yy, gdzie? O, dobra, tam jest stacja benzynowa. Ja jestem już uzależniony od tej stacji benzynowej, ja nie wiem. Ja nie wiem, no. O, dobra. Lecimy na stacyjkę. Ja na tą stację praktycznie zawsze lecę. Ja tak tą stację lubię, tam czasami mogą się przytrafić nawet te bazuki dodane nowe. Możemy sobie trochę ściszyć, bo trochę głośno. Dobra. Spoko. Lądujemy, lądujemy. Czysto, nikogo nie ma, bo nie słychać nic. Co to jest? O, to jest dobre. Ja wiem, do czego to użyć. Do samochodu. O. Cyk, ma zrobione. Dobra, no jest. Tak jak teraz, a to, to nie wiem. Te do czego mam to użyć? Nic.
Niebieska na początek. Jeszcze możemy dodać yy, opony duże do tego nawet. O, ale to będzie wyglądało. I duże opony jeszcze to, to jest dobre dopiero. Ja sobie y, biorę dwie. Ile? Trzy mam. Dobra, to więcej, nie? Pyk. Pyk. Dobra. A w zasadzie to możemy zniszczyć. O, dobra, dobra. Bum, ile zostało? Ty, bardzo dużo. Bardzo dużo zostało. O, się nic nie podpala nawet. O, na dwa... O, kurde. Już, no to jak odskoczył ten samochód. Ktoś do mnie strzelał. Się boję, bo mam mało broni. Ktoś tam jakimś samochodem jechał, ja się boję. O, dobra, zniszczyłem typa. Dobrze, nadal mam koronę. Ło, mam trzydzieści osiem życia. Czemu ja tamtą potę wywaliłem? A, by była potrzebna teraz. Gdzie ja teraz potę znajdę? No właśnie. O, jakiś pistolecik przy okazji. Ten też. Ale prawie bym zginął. Jej! Co to było? Co to było? Coś strzela. Wszedł do jakiegoś samochodu. Uff! Dobra, nie. Uff! O mały włos.
Jore, poty, poty, uleczajcie mnie. Wraca tu. Oż nie wierzę. To znowu on. Ty, widział mnie, widział mnie, widział mnie. On mnie widział. O kurczę, po mnie, no nie. On jeszcze z, z fioletowej chyba. Z rzadkiej broni to zrobił. Eee, no to... Dobra, w gotowości. Ktoś tu niszczy ścianę. Ulolololo. Straci zaraz koronę. Oż! Haha, chłopaczek wziął. Nie. No i ma koronę, no nie. A miałem taką dobrą koronę i przepadła. Chociaż tam jedno zabójstwo może było. Może tam jednego typa pokonałem, no. Banana pokonałem, bo to pamiętam tego, którego pokonałem, to banan był jakiś. Ka, bananek. Czemu się nie wyświetla, ile dostał? To jest dziwne. A nie, dobra, teraz się wyświetla. O, tego bananka chyba pokonałem, nubka. Lodowy banan. No ty! Ucieka mi. Ej, ej! Cii. Nubek. Gdzie my teraz lecimy? Na stacyjkę może teraz lepiej nie. Zaraz ją ominiemy, tą stację. Ale za to lecę na domek koło stacji. Taki domek koło stacji był. O tak, tamten domek, tamten jeden domek. Się boję tych lotni, tych ludzi, którzy mnie chcą. Się trochę boję, ale nic nie słyszę. To znaczy, że albo wylądowali gdzieś blisko, albo ich po prostu nie ma. Nie, nie słychać nikogo, ale jestem tu sam, żeby na spokojnie uzbierać bronię. Elo, potem mamy.
Dwie bronie, jedna szarówa i jedna zielona. I potę, którą teraz wypijemy. Są schody na górę? Są. A tutaj skrzyna pewnie. Już od razu wiem. Pewnie. Zawsze tutaj pod schodami ta skrzynia była. O nie, to sama broń. Ale kolejna pota. Będziemy mieli tyle życia. Elo, mamy stówę, stówę, pięćdziesiątkę. A to też. O, to jest dobre. W te punkty muszę trafiać, bo wtedy się lepiej niszczy. O, ohoho, te przylepne, te przylepne bomby. Nie, to burza chyba. Się chyba zdawało, że ktoś szedł, ale lepiej przygotuję broń. Bo nie wiadomo, co może wyskoczyć. O nie, nic tam nie ma. Ta, to jeszcze tam tą górę musimy sprawdzić, bo jeszcze tam nie byliśmy. Czekaj, wiem, jak to zrobić. Pyk. Elo. No nie! Ja tak nie chciałam. A dobra, jestem. Skrzynki nie ma. O. A nie, bo ja tutaj ją... Ten, dobra, okej. To wiem, dlaczego skrzynki nie. Ptak jakiś tu ląduje. Jakiś magiczny ptak. Czekaj. O nie, no nie, no nie. Wszyscy mnie pewnie usłyszeli teraz. Leciał już. Nie ma. O, tam właśnie chciałem iść. Bombami przylepnymi możemy rzucić. Ajż. Uuu, ale wybuch. To wszystko się niszczy, tak. O, skrzynia jeszcze tutaj. Ej, ciekawe, czy to całą skrzynię zniszczy. Zniszczyło. Ej, to musi być naprawdę... Kolejne bomby przylepne. Trzy kolejne. Akurat mi się wtedy kończyły. No nie, no mam snajpę. O kurde, przez przypadek ze snajpy strzeliłem.
Niszcz się. Idziemy do kółka. Jesteśmy już w kole. Uhuhu, tam domeczek jest jakiś, widzę. O, ciekawe jak to zniszczy. Ale będzie fajnie. Prawie całe. Ej, daję jeszcze jedno i już całe będzie zniszczone. Uuu. Uuu. Ale odrzut. Jak ja mam tam wejść? Jak ja mam tam wejść? No nie. To tu jakiś... A, to ten domek, którego chciałem. Uuu, tam chyba skrzyna była. Akurat w dobrym miejscu. Nie, to weźmiemy. O, świetliki! One się przydadzą. Tylko za co by tu wymienić? Może za to w sumie. Granaty. Ja nie wiem, co wybrać, świetliki czy granaty, ale ja wolę świetliki, bo one tak fajnie podpalają. To ich zaraz właśnie użyję. Uuu, ho, ho. Jakie rzeczy. Tego nie chcę, poty nie. O, tu skrzyna widziałem. Jest, mamy ją. O, dobra, podpalimy to. Tak. Ej, to się pali w ogóle? Pali. Nie, słabo to się pali. Eee! Ale to słabo niszczy. Co to ma być? Yy, niszczę to całkowicie. To nic nie dało. O, moja ulubiona broń. Tak. Jest. Ja ją lubię bardzo. Na górę.
Skrzyna? Nie ma? Nie ma. O, apteka. Apteczka, apteka. Tam jest ta wyrzutnia. E, co to? Co? A, to ryba. A, to nie chcę. O, ale ta wyrzutnia jest dobra. Tu można też strzelać. Haha. Bu. Bu. Chyba tego ptaka magicznego. Shit. Co to było? Czemu ja w bok poleciałem? O to! Skąd ta strz... A tam widzę typa. O kurde! Jak on jest takiego daleka? Ja go, ja go widzę, ja ją widzę ledwo kropeczkę. Ja. Co tu się dzieje? Jakie wybuchy. O! Daję kobieta, daję. Strzeliła mnie. Strzelanka, dobra. O, jesteśmy. Już tak szybko nawet. Kto zebrał mojego tego? Ty, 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 ty. Za, kobieta we mnie strzela. Jakaś. O ty, ogarnij się. Dobra. Haha, cię bije z kilofa. No chodź tu. Tak? Mnie bijesz? Hehehe, dostałam. Ha, ja ją gonię, a ona ucieka. Ona się mnie boi. Tak. Wojdudek. Wojdudek. <laughs> O, dostajesz. Ona się mnie boi, no. Ona ucieka przede mną.
A dostajesz, dostajesz. Elo, elo! <laughs> Ucieka ode mnie. No, e, gdzie ty skręca babka? No nie da się bić. Bij się jak mężczyzna. Gdzie ty jesteś? Ucieka, ucieka, babka, ucieka. Kurde, nie mogę jej walnąć. Lecimy, lecimy. Może tam, tam gdzie... Tam, no, no, może tam. A nie, tam ktoś leci, oczywiście musi lecieć. No to ja tam nie lecę. <laughs> Ej, możemy tam, na sam początek mapy lecimy. A tam będzie dobrze. Na początek mapy. Może tam jeszcze, co tam jest zatopionego? Tam coś się pali. Jakiś ogień. O, tam jakiś ogień się pali. Co tu się pali? Ludzie, co to jest? Ja na to mogę wejść. A ja tu jestem. Żadnych broni tu nie ma. Dlaczego tu nie ma żadnych broni? To po co ja tu jestem? Hmm. Tak daleko. To chyba ten ptak magiczny był. Ja, tam ktoś za mną płynie! Ja się boję. Ja nie chcę być od razu pokonany. Nie. Tak nie ma być. Mam nadzieję, że już przestała mnie gonić. Ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam. No nie, chyba zrezygnowała rzeczywiście. Tam, tam z typem się jakiś mogę wymieniać. A, ja, go, ja tego typa lubię właśnie. Ja go chciałem. Gdzie ty jesteś? Typie! Tam jest, okej. Mur się liczy. A jak ja mam tam wejść? Schodów nie ma.
Jest. O, mogę kupić sobie plecak odrzutowy. Kupuję, mam go. Mam plecak. I ale fajne. Haha, dobrze. U, skrzydła słyszałem. Bazuka! Mam! Pyk, mam bazukę, dobra. Trzy naboje. Fajnie, dobra. Ja może w ten budynek strzelę. To się oddala, żeby na początku nie walnęło. I walnie, walnie, cyk, bum. To by był dopiero. I w to też walnie. Bum. O, jest tam apteka. Bierzemy. I się niszczymy. O, skrzynka. Ej, to będzie dobre, zamiast tego wezmę trwałe. O! Uuu! Muszę uciekać przed kołem zaraz.
Już niedługo w kole będę. O, jestem... Nic tam nie widzę. O, dobra. Kurczę! Co? Ona jeszcze dziewięćdziesiąt życia miała? To znaczy teraz ma? Przecież trafiałem ją nawet mocno nawet. No nie. No dobra. Dobra, słuchajcie widzowie, jeśli wam się podobał odcinek, zostawcie subskrypcję, yy, zostawcie też lajka i możecie też również komentować. To nara.